Miasto rozłożyło się na dużym obszarze kształtu podkowy. Swym zaokrąglonym krańcem zwrócone ku północy. Wysokie mury, wzmocnione wieloma obronnymi wieżami, zabezpieczały Pyrzyce od napaści. W ich obręb można się było dostać tylko dwiema bramami, Szczecińską na północy i Wysoką na południu, skąd prowadziła droga na Banie i dalej ku brandenburskiej granicy. Pstrokaciznę dachów i zieleń ogrodów przecinały dwie główne ulice, równoległe do siebie, Bańska i Szczecińska, które prowadziły przybysza z jednego krańca miasta, obok kościoła świętego Maurycego i ratusza, na przeciwległy kraniec. Wzdłuż południowego odcinka murów pociągnęli pyrzyccy budowniczowie wygodną, prostą jak strzelił ulicę Świętego Ducha. Od niej to, w niedużej odległości od murów, rozgałęziały się dwie ulice wygięte niby naprężone cięciwy i obejmujące całe miasto uściskiem. Można się bronić, ocenił po chwili Bogusław. Zdjął hełm i wytarł dłonią pot z czoła. Mury naprawione i to niedawno, podchwycił prędko burmistrz. Za mojego urzędowania. Grube na trzy stopy, a miejscami na pięć. Ho, ho, nie tak łatwo kula armatnia je nadgryzie. I wysokie, dodał książę, zastanawiając się, czy i to przypisze sobie rudy kuternoga za zasługę. Burmistrz nie dał się prosić. A jakże, kazałem nadbudować. Teraz mają, licząc od dna fosy, oczywiście całe trzydzieści stóp. Zatarł z pasją dłonie.
Raczcie zwrócić wasza łaskawość uwagę na turmy. Tamta, w południowo-wschodnim kącie miasta, tuż obok klasztoru Franciszkanów, to mnisia wieża. Wzięli ją w pakt zakonnicy i w zamian za to bronią jej w potrzebie. A bronią dzielnie wasza łaskawość. Kto by pomyślał, że osoby duchowe tak się przyłożą do kuszy i miecza? Pamiętam, jak tamtą nazywacie? Przerwał Bogusław Gadule potok słów. Tę obok szczecińskiej bramy? Wybaczcie, wasza wysokość, ale jakby to powiedzieć, nieprzystojna ona nazwa. Jak to? A tak, pospólstwo ochrzciło ją mianem wieży łapaczy. Rozłożył ręce, jakby chciał rzec: przysięgam, w tym nie ma mojej winy. Łapaczy, jako że tam kwaterują moi pachołkowie, którzy nad porządkiem mają pieczę. Zakazałem, zakazałem postponować tak złośliwie urzędowe osoby, boć co godzi w burmistrza, to godzi również, raczcie mi wybaczyć śmiałość, to godzi również w księcia, w jego powagę, majestat. Pomogło? Bóg mi świadkiem, robiłem co mogłem. Więc nie. Gawieć wymyśliła jeszcze obraźliwszą nazwę. Wieża Błaznów. Bogusław roześmiał się pełnym głosem. Burmistrz zerknął nań z przerażeniem, ale widząc, że książę nie wygląda na zagniewanego, puścił w ruch język, aby zatrzeć jakoś wrażenie swej opowieści. Cóż to by było, gdyby książę przypomniał sobie wieżę błaznów w nieodpowiednim momencie? Na przykład, gdy będzie mowa o podwyższeniu dochodów burmistrza Pyrzyc. A wtedy koniec! On, sierota, nie doprowadzi do końca budowy domu dla swojej córki jedynaczki.
Na zachodzie, tam jeszcze dwie turmy, lodowa bez okien, w niej trzymamy zbirów wszelakich i chłopów zbiegłych z wiosek do Pyrzyc przynależnych. Druga to wieża prochowa, którędy schodzi się do lochów, gdzie miasto przechowuje proch i kule armatnie, a między wieżami dwadzieścia sześć wieków stąd działami można wroga, przepraszam, dwadzieścia sześć wików stąd działami można wroga prażyć i gdzie w czasie boju arkebuźników rozwieszamy. Wasza łaskawość, oto miasto nasze, puklerz szczególnie nam drogiej, osobliwej księżnej. To może wystarczy, <laughs> jeśli chodzi o prezentację moich zdolności lektorskich. E, przyznam szczerze, że nie jestem dobrym lektorem. Zostawiam tę gałąź, że tak powiem, kultury e, prawdziwym aktorom, zawodowym aktorom. Ja jestem tylko człowiekiem, który recenzuje sobie książki, pisze książki. E, a ta książka, której fragment przeczytałem, to właśnie ta książka. Czerwony sokół Ireneusza Gwidona Kamińskiego. Pierwsza część dwuksięgu Ireneusza Gwidona Kamińskiego, opisującego czasy polskiego króla Kazimierza Jagiellończyka. Czasy, w których akcja rozgrywa się tu, w Pyrzycach. No przynajmniej ta, ten fragment książki Czerwony Sokół, który wam przeczytałem przed chwilą, starałem się przeczytać, rozgrywa się w Pyrzycach, bo to tutaj książę Bogusław przybył, broniąc Pomorza Zachodniego przed Niemcami i jak się okazuje stoczył tutaj bardzo udany, zwycięski bój w obronie miasta przed Brandenburczykami. Nie czytałem jeszcze drugiej części tego dwuksięgu. Mściciel przybywa z Rugii. Natomiast z całą pewnością po, tą, po tę drugą część księgi, dwuksięgu Gwidona Kamińskiego, Ireneusza Gwidona Kamińskiego sięgnę i wam tutaj o tej książce opowiem. Czerwony sokół, cóż można o tej książce powiedzieć? To przede wszystkim wspaniała powieść historyczna opisująca czasy, tak jak powiedziałem, króla Kazimierza Jagiellończyka, równolegle z księciem Bogusławem, którego e, imię nosi jedna z naszych pyrzyckich ulic. Czerwony Sokół. Ta książka, moi drodzy, to gotowy scenariusz filmowy. Gotowy scenariusz filmowy. E, Ireneusz Gwidon Kamiński to naprawdę niesamowity, fantastyczny pisarz. Niesłusznie, niesłusznie zapomniany, a chyba zapomniany dlatego, że publikował swoje książki w czasach P R L-u. Dlatego teraz w tych nowożytnych czasach o tym pisarzu się niesłusznie zapomina. Powiedziałem o tym, że to gotowy scenariusz na film i wzywam wszystkich reżyserów, wszystkich producentów filmowych do tego, aby sięgnęli po tę książkę. Macie wieżę Błaznów, macie wieżę Prochową, macie wieżę Lodową, ruiny yy, Baszty Mniszej, to wszystko jest. Macie Pyrzyce, macie wysokie mury, możecie tutaj kręcić naprawdę fantastyczny film, bo to jest gotowy scenariusz, nie musicie tutaj nic, panowie, więcej robić. Akcja tej książki jest wartka jak rzeka. Postaci, które tutaj występują, łącznie z burmistrzem Pyrzyc, piękną Elżbietą Pyrzyczanką, księciem Bogusławem, są naprawdę dobrze zarysowani i świetnie się tych e, bohaterów poznaje, czytając tę książkę. Poza tym, co by tutaj nie mówić, bogate, niesamowite i to prawdziwe tło historyczne. A żeby dodać jeszcze takiego smaczku tej powieści i zachęcić producentów filmowych, powiem, że jest tutaj także bardzo, ale to bardzo dramatyczna historia miłosna, której finał objawia nam wszystkim okrucieństwa inkwizycji, która panowała tutaj w czasach piętnastego wieku, w średniowieczu. Akcja jest książki bardzo, ale to bardzo dynamiczna. Książka zawiera także głębokie refleksje, refleksje nad ludzkimi losami. Klimat średniowiecza porównywalny do tego, jakim pisane są książki Henryka Sienkiewicza. Czy słusznie, czy to pomniejsza talent Ireneusza Gwidona Kamińskiego? Wprost przeciwnie. To, że e, autor tego dwuksięgu wzorował się na mistrzu Sienkiewiczu, W niczym mu nie umniejsza. Wprost przeciwnie. Oddał to naprawdę rewelacyjnie. Moi drodzy, polecam Wam gorąco tę wydaną bodajże, nie wiem, kiedy? Z, z osiemdziesiąt lat temu? Czy sześćdziesiąt? Jakoś tak. W każdym razie bardzo dawno wydaną książkę Ireneusza Gwidona Kamińskiego Czerwony sokół. To naprawdę lektura warta przeczytania, a ci, którzy mieszkają w zachodniopomorskim, szczególnie ci, którzy mieszkają tutaj, gdzie mieszkam ja, w Pyrzycach, w tym mieście, które się rozłożyło i zamknęło w podkowę, dla tych jest to lektura obowiązkowa. To jest lektura obowiązkowa. Akcja tej powieści dzieje się w naszym mieście. To może tyle, jeśli chodzi o recenzję książki Ireneusza Gwidona Kamińskiego Czerwony sokół. Ja za jakiś czas zrecenzuję tutaj tę drugą książkę, e, Mściciel przypływa z Rugii. A ja osobiście jestem także pisarzem. W moim dorobku jest ta oto obszerna trylogia fantasy, której akcja drugiego i trzeciego tomu, szczególnie drugiego, także dzieje się w Pyrzycach, także się dzieje na basztach Mnisiej, Lodowej, Prochowej, na bramie Szczecińskiej, bramie Bańskiej, zwanej w tej książce Wysoką. Jestem także autorem thrillera Cień Przeszłości. Zapraszam do swojej księgarenki. Tam możecie w tej mojej księgarence moje powieści sobie kupić. Zapraszam serdecznie. Link do mojej księgarenki, do mojego sklepu znajdziecie Państwo pod wyświetlaczem tego filmu. Czym by tu domknąć jeszcze tę swoją wypowiedź o Czerwonym Sokole? No to domknę to kolejnym cytatem z tej książki, po to, aby zachęcić Was do lektury. Szczególnie tych, którzy mieszkają na zachodnim Pomorzu, a jeszcze bardziej szczególnie tych, którzy mieszkają tutaj, u mnie w Pyrzycach, obok mnie, nie u mnie.
Ujrzawszy głowę pierwszego wroga tuż nad blamkami, Bogusław zeskoczył z galerii wieżowej na górny pomost i pobiegł wzdłuż murów. Dziesiętnik zwrócił za nim twarz i blady uśmiech rozchylił mu wargi. Jeden grot utkwił w jego ramieniu, drugi w brzuchu. Wzrok zaćmiony bólem dostrzegł tysiące świetlnych punktów, które żeglowały w powietrzu wprost ku niemu. Z nadludzkim wysiłkiem zacisnął dłonie na jakichś hakach, oby tylko nie stracić czucia, bo odsłoni się otwór. W tej chwili nadleciała bezszelestnie śmierć. Płonący grot wyraził się w jakę, zasunął pod żebrze, zasunął po żebrze i z sykiem ugasił płomień we krwi. Żołnierz wyprężył się w przedśmiertelnym skurczu, głowę odrzucił do tyłu i tak już pozostał. Zastygłe w kurczowym uchwycie palce nie rozwarły się. Ciało dziesiętnika, niby tarcza wystawiona na cel nieprzyjacielskich strzałów, trzymało wartę u wejścia do prochowni. Wydawało się, że pyrzycki dziesiętnik spogląda martwymi oczyma w stronę, gdzie książę walczył. A Bogusław nie czuł na sobie ciężaru zbroi. Machał mieczem równomiernie, niby żniwiarz. Tego rąbnął w kark, ledwo wysunął się na szczyt drabiny. Tamtego ciął po plecach, gdy próbował uczepić się cegieł. Owego znów dźgnął między blachy, udaremniając wypełznięcie na pomost. Zachęceni przykładem wodza Pomorzanie zacisnęli zęby i bronili się do upadłego. Rąbali toporami wrogów, którzy jak ćmy obleźli mury. Gruba grupa lankechtów specjalnymi widłami na długich stylistych, yy, styli, na długich styliskach odpychała drabiny. Robili to z flegmą, pod spokojną komendę grubego dziesiętnika, który każdy raz upiększał dosadnym epitetem.
Razem! Tylko razem! Siup! I znów tuzin brandenburskich rzezimieszków diabli wzięli.